Cześć kochani, witam was.
Musiałbym dokładnie datę znać. Człowieku, byśmy powiedzieli, że mam alkohol, byś wsiadła w samolot, byś przyleciała.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie.
O, żona przekonała Matiego do meetupu? Tak, dokładnie.
Cześć ko
Hejt, moje zdrowie i zakłamane plotki. Posłuchajmy.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj was witam z moich ukochanych Boguszowic. Słuchajcie, dzisiaj jestem na dworze, żeby pobiegać, bo dzisiaj jest przepięknie, przecudownie.
Chyba nie piszesz do mnie. No nie.
Dlatego dzisiaj się tu po prostu wybrałam i moi drodzy, ja wam powiem, tyle pająków, ile dzisiaj na mnie siedziało, to ja chyba nawet tyle na oczy nie widziałam. Poważnie, przez całe swoje życie.
Kurczę, pieczone.
Ja byłam przed chwilą cała w pająkach, jakichś takich żółtych, jakichś takich czarnych, no po prostu ten, kto bał się pająków, no to ja wam powiem, ta osoba by stąd od razu uciekła.
Niedobrze.
W ogóle ostatnio jak byłam na spacerze
Macie arachnofobię? Ja się panicznie boję pająków. No, im większy, tym gorszy.
i zrobiłam z tego filmik, to mi ludzie pisali, uważaj, bo kleszcze cię zaatakują, uważaj i w ogóle.
Doprawdy wyborny. No już nie przychodzi na live.
I wiecie co ja tak czasami słyszę, to, to ludzie gdyby mogli, to by chyba siedzieli cały czas w domu, no bo przecież dookoła nas cały czas na nas czekają jakieś robaki, jakieś zagrożenia, jakieś choroby.
Szkoda.
No
Boję się gąciarza? Rozumiem.
ja takich zasad po prostu nie wyznaję, ja po prostu wychodzę z domu i w ogóle.
Ja mam ptaszniki.
Moi drodzy, niemniej
Boże. Boże jedyny. Bogu. One z Boguszowic. Przeczytałem Bogu Rodzica. Czemu? Czemu przeczytałem Bogu Rodzica? Nie mam pojęcia, moi drodzy. Nie mam kompletnie pojęcia.
jednak, słuchajcie, jestem dzisiaj tutaj, żeby wam opowiedzieć kilka właśnie takich rzeczy, takich małych newsów.
Dobra.
Słuchajcie, zacznę od tego, że zauważyłam, że gdy ja proszę w mediach o modlitwę, to ludzie od razu zawsze sobie myślą, że nie wiadomo, co tu u mnie się dzieje, nie wiadomo w ogóle, w jakiej teraz katastroficznej sytuacji jestem, nie wiem, że mnie facet zostawił, nie wiem, że, że nie wiem, że jakiś wyrok mam.
Tak zwana prasóweczka.
Ja po prostu takie rzeczy słyszę na swój temat, że po prostu na czasami naprawdę człowiek
Kurczę, Najka, powiem ci tak, że y, po tylu y, filmach, na których ty na przykład odpowiadasz na jakieś zarzuty, albo na przykład płaczesz na filmach, albo wielokrotnie pojawiała się informacja, że masz jakąś sprawę y, założoną, albo że jedziesz do sądu, no to ludzie już trochę przyzwyczajeni są do tego, że że, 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 że jak prosisz o modlitwę, to że może coś się u ciebie dziać. Oczywiście nie jest to chyba złe, ponieważ no, ludzie się w jakiś sposób martwią. Natomiast no, to jest taka analogiczna sytuacja, jak na przykład, nie wiem, jestem przybity, no to ludzie zapytają mnie, czy na przykład wszystko w porządku z Izą, albo jak, jak z Izy zdrowiem, nie? No bo wiecie, że bywało slash bywa e, różnie, więc no, widzowie się w jakiś sposób przyzwyczajają. Natomiast nie jest to złe, ponieważ jest to taki odruch ludzki. A w obecnym świecie odruchów ludzkich jest, wydaje mi się, coraz mniej, więc takie rzeczy jak najbardziej chyba trzeba cenić.
za głowę się chwyta. Ostatnio nawet y, czytałam, bo jest teraz takie forum, ono się nazywa Forum Wanda, ja wam powiem, mi to koleżanka wysłała i ona mi mówi, że ona się tam nawet właśnie tak zagłębiła w to i I ja byłam w szoku, bo ja się nawet dowiedziałam z mediów, że mój facet mnie uderzył. Po prostu tam są takie głupoty napisane, albo nie wiem, że moi rodzice mają jakieś problemy i oni po prostu na siłę Starają się grzebać te problemy i po prostu wchodzić w moje życie prywatne, po prostu tak nie wiadomo po co, nie wiadomo na co.
O!
Ja po prostu tego nie rozumiem, bo ja myślałam, że żyjemy w takich czasach, że każdy zajmuje się sobą, że każdy po prostu powinien jakby żyć swoim życiem i nie rozdrapywać w ogóle, nie wiem, jakichś takich w ogóle pierdół na temat życia innych ludzi w ogóle, bo nawet takie forum i rozsiewanie plotek jest ogromnym w ogóle grzechem.
Nie, tam sobą.
Nawet w ogóle w Piśmie Świętym jest napisane o tym, że ten, kto rozsiewa ploty, też będzie później miał z tego właśnie problem i ta osoba
Tylko to jest dosłowny cytat. Jak, jak ktoś się rozsiewa ploty. To jest, to jest yy, list Mateusza do Koryntian.
będzie za to sądzona i, i tu w ogóle tak jakby rozsiewanie plotek to jest krzywdzenie drugiej osoby, bo jakby później ta osoba się zderza z tymi plotkami, dowiaduje się na swój temat jakichś chorych rzeczy i nagle dochodzi do takiego momentu, że kurczę, co się dzieje, czemu ci ludzie tacy
Powinien żyć własnym życiem, ale powiem wam, że jak macie spódnicę na kostkę, to jesteście prostytutkami. No tak, dokładnie. Pamiętajcie, moi drodzy, że w momencie, gdy maluje, każdy niech żyje tak, jak chce. Natomiast jak się malujecie jakoś mocno lub pokazujecie dekolt, no to jesteście kurwami i zgnijecie w piekle. No, ale tak to żyjcie jak chcecie. Mm, I tyle. Najka, zajmijcie się sobą, też Najka, nie uprawiajcie seksu, bo to złe grzesznicy. No cóż.
są i w ogóle ja na przykład nie preferuję żadnych plotek, bo
Ktoś rozsiewa ploty, ten ma kłopoty. dwanaście sześćdziesiąt dziewięć listy testosteronu do Polaków, tak. Brad Pitt przed stanem Cip. To jest też Mateusz do... To już nie do Koryntian, do, do Ancymonów po prostu.
plotki są grzechem, jakby e, czy piszemy, czy mówimy je, no to moi drodzy, potrafimy skrzywdzić sami siebie również na sercu. No jednak ludzie powinni zajmować się swoim życiem i nie wchodzić z buciorami w nie
Śmiesznie, nie? Śmiesznie to brzmi z ust Nike. To tak samo jak ostatnio szalony reporter na Twitterze napisał, że no, że ktoś tam nie sprawdza, że, że aż tak boli sprawdzenie informacji, zanim, zanim się coś powie. Szalony reporter, nie?
swoje życie. Natomiast no właśnie tutaj taki apel do,
Umówiłem się na kolczyk, spłonę? Oczywiście. Ty już samą decyzją jesteś zasromana i w czyśćcu, ja nie wiem.
do tych ludzi
Ja w czyśćcu to ci daję maksymalnie dwa dni, a później jeps, zapadnie do piekła.
z forum Wandy, trochę kurczę, niech ci ludzie zastanowią się nad sobą, bo szukają w ogóle, nie wiem, nawet po moich bliskich, piszą do, do moich w ogóle znajomych, do mojej rodziny, wypisują do każdego tylko po to, żeby się czegokolwiek dowiedzieć. Im tak bardzo nie pasuje moja postać, że wchodzą z buciorami, ale moi drodzy, to już jest absurd. Oni potrafili nawet pisać do mojego byłego, z którym w ogóle nawet tam lata nie jestem i w ogóle jeszcze tam jego teraz obecna narzeczona się w to wszystko wtrąca i to jest w ogóle taki absurd, że ja po prostu tego nie rozumiem. Ja myślałam, że ja przy sobie zawsze miałam spoko ludzi, ale jak widać się myliłam ostro.
Nie ma chłopka Sańka, już ma.
W ogóle dziwię się, że y, są kobiety, które potrafią być z mężczyzną, który na przykład zrobił kiedyś coś tak bardzo złego dziewczynie, że na przykład zdradza ją od samego początku i że takie kobiety na to się godzą, ale
Natomiast jednocześnie mówi się o tym, żeby dawać drugą szansę, tak? Żeby, żeby jednak wierzyć w dobro. I to się gryzie, nie? Bo kurde, no jakby ktoś tak, jakby, jakby ktoś inny to powiedział, to było okej. No ja bym mógł tylko skomentować, no ale przecież ludzie się mogą zmienić. No mogą się ludzie zmienić. Natomiast w przypadku Nike zawsze gdzieś tam, nawet nie, że to mnie drażni, tylko tak mnie trochę kuje może odrobinę, że Najjjka wielokrotnie mówi, wiecie, mówi, że powołuje się na Stary Testament, tak? Że na, na, na Pismo Święte. I właśnie mówi, żeby dawać ludziom drugą szansę, że ludzie się zmieniają. Natomiast w tym momencie mówi, że ona nie rozumie, jak można być z kimś, kto kiedyś zdradził. No to jak?
Inne kobiety śmią pouczać i na jej temat rozsiewać plotki. No właśnie tutaj mam na myśli siebie. Moi drodzy, jest to wszystko bardzo przykre i ja wam powiem, jest to dla
A gdzie to chrześcijańskie wybaczenie? No właśnie, wybaczenie.
mnie bardzo ciężkie. Też zauważyłam, jak ostatnimi czasy ludzie mnie hejtują za wygląd non-stop, że starzej wyglądam, że mam wory pod oczami, a ludzie tak naprawdę nie zapytają się,
Nastawienie drugiego policzka, tak jest. Ostatnio w ogóle ktoś mi ten, ktoś, ostatnio ktoś na Instagramie do mnie napisał, że, e, że może powinienem iść do lekarza, ponieważ widzi, że mam opadające powieki. E, I bardzo mi miło, że ktoś w ten sposób do mnie napisał, że się zmartwił. E, natomiast tutaj nie chodzi o chodzenie do lekarza, to nie, nie ma żadnej choroby czy coś, tylko po prostu ja bardzo często sypiam po trzy godziny dziennie, e, nocnie. Także tutaj nie lekarz, tylko po prostu sen. Ale jest okej. Dzisiaj pospałem troszkę więcej.
co się dzieje z moim zdrowiem, co się dzieje po prostu ze mną w ogóle, jak, jak mój organizm ostatnimi czasy funkcjonuje, że gronkowiec się nasila, że teraz w lato on w ogóle jeszcze bardziej właśnie sprawia, że nie mogę oddychać i mam zatkane zatoki i przez to właśnie powstają worki pod oczami.
<laughs> Karla, hej, hej. I'm noticing you, senpai.
W ogóle mam bardzo dużo stresu w życiu i przez to wszystko po prostu
Załatwimy ci leczenie u pana Materaca? O, dobrze, dobrze. Idź kurwa spać.
mój organizm
Ta, dobra, sama idź spać.
wygląda jak wygląda, bo wszystko później wychodzi na twarzy. No, twarz to jest
Żeby coś osiągnąć w życiu, to jest potrzebne wykształcenie i potrzebne są pieniądze.
Dark Tentacles. Dark Tentacles to oznacza czar...
Jechałem ostatnio, to jadę i teraz.
mroczne jądra? Nie, testicles, przepraszam.
takie w ogóle takie małe info, moi drodzy. Jest coś takiego, co zauważyłam sama w sobie, to już lata temu, że jak na przykład było mi źle, byłam na przykład smutna i tego smutku z siebie nie wylałam, to automatycznie
Może zapalić od złej strony knota i poszło w drugą stronę? Nie wiem, kurczę, wiesz, chyba z drugiej strony się nie dało.
bolał mnie później przez następne
Wiesz, najpierw musi być gorzej, żeby się poprawiło. Powiem ci tak, ja ten rok rozpocząłem od słów, od takiego marzenia, że czy marzenie slash cel, że żeby w tym roku było mniej wizyt u lekarza niż w roku poprzednim, bo poprzedni rok mnie przetyrał bardzo, jeśli chodzi o wizyty u lekarza, o, o, o choroby, o leczenie i tak dalej. Więc jedynym, naprawdę moim takim jedynym zwykłym marzeniem było to, żeby w tym roku było mniej. I mamy czerwiec, końcówkę czerwca i w przeciągu tego pół roku byłem już więcej razy u lekarzy, aniżeli w tamtym roku, więc jeśli najpierw musi być gorzej, to mam nadzieję, że już gorzej było i że teraz po prostu będzie chociaż odrobinę lepiej.
tygodnie brzuch. I jakby człowiek myślał, a że pewnie coś złego zjadłam, a nie wiem, może się wysiliłam za bardzo podczas ćwiczeń, a moi drodzy, okazało się, że to po prostu wszystko później zalegało w moim ciele. A na przykład kiedyś, jak byłam za bardzo zestresowana, to później miałam przez półtorej roku problemy z wypróżnianiem się. W ogóle ja uważam, że teraz żyjemy w takich czasach, że Pewne tematy już powinny przestać być tematami tabu. Ja na przykład pamiętam, jak lata temu właśnie swoim znajomym powiedziałam, słuchajcie, ja nie będę ukrywać, mam
Kasia, jeszcze nie. Ja w ten sposób, ja w ten sposób rozmawiam przez telefon. Ja muszę chodzić po pokoju. To nie jest tak, że ja sobie usiądę i będę gadał, tylko muszę chodzić. Wiem, no choćby, wiecie, kilka kroków w przód i kilka kroków w tył, w tył, nie?
problem właśnie z wypróżnianiem się i tak dalej.
<laughs> Franfik, dokładnie.
I nagle wszyscy
O, moi drodzy, czekajcie, bo tu jest temat, temat kałowy. Eee, dziękuję za pięciu pasażerów.
powiedziałam, słuchajcie, ja nie będę ukrywać, mam problem właśnie z wypróżnianiem się i tak dalej. I nagle wszyscy mówili, ej, ty też masz? Matko, ja się wstydziłem tobie to powiedzieć i tak dalej.
Gówniana sprawa.
I chodzi o to, że ludzie się wstydzą, a uważam, że to są bardzo ważne rzeczy, bo jedna osoba od drugiej osoby może czegoś się nauczyć, bo ta na przykład dała sobie radę z tym w ten sposób, a inna sobie da radę
Tak jest. Nie seks, nie buks, to wypróżnienie. Ciekawe tematy, ciekawa youtuberka. Tak.
w ten, w ten sposób i wzajemnie się z tym podzielą.
Mój mąż też tak ma. W sensie jak Najka?
I moi drodzy, to jest właśnie jedna kwestia. Natomiast tutaj następna rzecz. Żyjemy też w takich czasach teraz, że a może inaczej to powiem. O, ja jestem kobietą. Ja
Jedna osoba może od drugiej osoby nauczyć się o sraniu. No wiesz, no, człowiek uczy się całe życie, więc nie znasz dnia, nie godziny, yy, jak poznasz na przykład jakąś lepszą technikę.
mam po swojej mamie i po swojej babci coś takiego, że lubię się bardzo ładnie ubrać, yy, lubię na przykład tak delikatnie tylko oczy podkreślić, lubię jakieś sukienki sobie kupić, jakieś, nie wiem, ładniejsze spódnice, jakieś bluzki z bufami.
Silo, super. Daj okejkę.
I ja wam powiem,
Aha, że twój y, mąż, tak tutaj było? Y, że twój mąż chodzi przy rozmowie. Dobra, no to, no to y, good for him. Dobrze, że jednak nie sprawa z wypróżnianiem.
widzę, że to mam wszystko po prostu po swojej mamie i po swojej właśnie babci, bo one też uwielbiały się tak stroić. I moi drodzy, ja wam powiem,
Stroić się lubiły? No nie wiem, czy tutaj na przykład Najka o takich młodych osobach strojących się y, by mówiła w tak, w tak pozytywny sposób.
ostatnio chodziłam po sklepach sobie
Ja na przykład dziś zrobiłem cztery zrzuty. Fajnie! Fajny, fajny klimat się na live zrobił. Spoko, napiszcie ile, jak, jak tam dzisiaj sytuacja u was.
i chodziłam właśnie po takich typowych sieciówkach. No wiecie, w sieciówkach macie wszystko to, co jest teraz na topie. To, co załóżmy nawet gwiazdy z zachodu tam to nosiły, no to teraz przychodzi to powoli do nas, do Polski. I moi drodzy, no w tym by jako tako nic złego nie było, że moda istnieje, tylko moi drodzy, moda schodzi teraz na psy. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, jest coś takiego teraz, że zauważyłam taki jeden schemat.
Jak ty mówisz, zajebiście. O, moda schodzi na psy, ale pamiętajcie, niech każdy żyje tak jak chce, nie? Tutaj, dosłownie w tym samym filmie, jakoś gdzieś tutaj było.
Czym dana sukienka, czym dana bluzka więcej odsłania atutów kobiety, na przykład piersi, albo czym jest bardziej krótsza, tym wtedy coś jest bardziej, byśmy powiedzieli, popularne, częściej noszone właśnie przez kobiety i w ogóle przez te gwiazdy.
No.
A wiadomo, że jak gwiazda jakaś coś założy, to wszystkie jej te fanki chcą też to
Zrobiłem konkurs na tatuaż, cztery osoby wzięły udział. Ale to, no to zajebiście, no to cztery osoby wzięły udział. Bardzo milutko. Aha, że, że super, no i fajnie. Bardzo fajnie.
zakładać. No
Myślałem, że tak mówisz, o, cztery osoby wzięły udział, zajebiście. Nie, no fajnie, cieszę się. Cieszę się twoim szczęściem.
i w taki sposób właśnie to wszystko się wybija. I ja wam powiem, ja jestem przerażona, bo ja jako katoliczka uważam, że można się ubrać ładnie, można się ubrać skromnie, można ubrać się dosłownie kobieco, tak elegancko,
No. Można się ubrać skromnie, można się... Przepraszam bardzo. Można się ubrać kobieco, no ale...
Ale czy na przykład można się ubrać nieskromniej kobieco? Też chyba można, nie? Tak mi się wydaje. Czy nie można?
Dziewczęco, ale nie trzeba przy tym odkrywać swoich atutów.
Ale można. Można.
Ja uważam, że na przykład moje
Prawdziwy katolik powinien nosić się tak, jak Pan Bóg go stworzył. O! O! Dobrze.
piersi i moje pośladki są tylko i wyłącznie tylko mojego przyszłego męża, czy to właśnie dla mnie. Jednak moje ciało jest świątynią mojej duszy i też
No dobra, ale właśnie Bóg stworzył y, ludzi na własne podobieństwo. Y, I czemu na przykład z drugiej strony zakrywać to, co stworzył Bóg?
mój strój musi odzwierciedlać mnie. Dlatego no ja uważam, że mimo
Można się ubrać ładniej kobieco, ale jak widać pępek to szatan. No tak, od razu wiadomo, że zasromany wtedy człowiek będzie.
wszystko kobiety powinny bardziej zwracać uwagę na to, jak się ubierają,
Siakiej pochwy stworzył diabeł, taka prawda?
bo my kobiety też jesteśmy odpowiedzialne za to, że kogoś kusimy, ale nie kusimy do tego, żeby właśnie ta osoba nam zrobiła krzywdę,
Ja na przykład kuszę też, yy, ponieważ ja noszę crop topy. Ja noszę tak, że normalnie pępuszek widać elegancko. Ech, do tego jeansowe, jeansowe shorty też, żeby ten, tak wiecie, do połowy uda, żeby, żeby dupka się ładnie podkreślała. I tak se chodzę. A czy jak się ubieram, jak ubieram lisie uszy, to też szatańskie? No, pff, głupie pytanie.
tylko żeby druga osoba nie pomyślała o nas w sposób właśnie taki podniecający, że jakby ta osoba by sobie zaczęła nas wyobrażać i tak dalej. My mamy swoim strojem nie kusić do grzechu. To jest właśnie tutaj najważniejsze. Ja wam powiem, mnie to martwi, bo ja widzę, że ludzie na to nie zwracają w ogóle uwagi.
No tak, właśnie do tego nawiązywałem.
Ja na przykład widzę, jak w lato teraz duża część osób zaczęła chodzić do kościoła. U mnie widać w ogóle w kościele taki przełom, że jak była zima, to było mało
Mi się wydaje, że coraz mniej ludzi chodzi do kościoła. Że na przestrzeni kilku lat, że coraz mniej, coraz mniej i ciekaw jestem, na przykład jak to będzie wyglądało za dwadzieścia trzydzieści lat.
ludzi. A teraz przychodzi lato i jest tak kościół pełen, tak by ludzie zwracali też uwagę na to, że można się ładnie ubrać do kościoła, no bo przecież jest lato, więc można więcej pokazać. I ja wam powiem, ja też jestem czasami przerażona, bo na przykład kobiety takie
Bóg dał ludziom wolną wolę, by decydowali sami za siebie. Kim jest najjjka, by kwestionować wolną wolę daną przez Boga? No bo Bóg dał wolną wolę, żeby ludzie decydowali sami za siebie, ale też dał wolną wolę, żeby pokazywać palcem, kto jest szmatą, a kto jest dobrym człowiekiem.
trzydzieści czterdzieści plus się ubierają ładnie, skromnie i tak dalej. Natomiast te młode dziewczyny,
Brak włosów na głowie jak kusi. No właśnie, ja chyba tą czapkę powinienem jednak nosić, bo jednak odkrywam swoje atuty, swoją łysą glacę.
one po prostu potrafią się ubrać tak, jakby szły po prostu na randkę z jakimś chłopakiem.
No właśnie, patrzcie, łysa glaca, tutaj dekolt, motyla pokazuje, o. No, ale to nawet nie jest tak, że mną się diabeł interesuje, tylko że ja już z diabłem to już wiecie, na siema jestem, nie?
No i ja wam powiem, to nie jest fajne, bo jakby to też rozprasza nawet i zwykłych w ogóle, o, zwykłe osoby wierzące.
Nie szanujesz się w życiu.
Także też trzeba zwracać uwagę na to, jak się ubieramy.
Broń Boże.
No i moi drodzy, taka jedna w ogóle zasada tutaj stricte dla kobiet. Ważne, żeby sukienka nie była powyżej dziesięciu centymetrów nad kolanem, bo jednak my mamy wszystko
O kurw, ty, miarę mamy. Ja nie wiedziałem, czekajcie.
stricte dla kobiet. Ważne, żeby sukienka nie była powyżej dziesięciu centymetrów nad kolanem, bo
Jezu. A w Biblii jest tak napisane, że właśnie dosłownie dziesięć centymetrów mamy? dziesięć centymetrów na kolanem. Czekajcie, ja zobaczę swoje spodenki.
Bo ja, tak, ja zawsze jak jestem ten na live'ie, no to ja, y, ja mam takie spodenki od piżamy. Wam mogę pokazać. O, patrzcie. Takie z Superman tu jest, nie? Czy to jest dziesięć centymetrów nad kolanem? Poczekajcie. Nie chcę mi się teraz, poczekajcie. No założę normalnie tak o. Ty, no po, mogę wam pokazać, jak wyglądają moje nogi w tym? Boję się, że mi tutaj coś wypadnie. Patrzcie. Stanę na palcach. Nie, nie, nie widać nic. Musiałbym jeszcze tu, tu, tu. Nie, nie, nie. Tu, tu, tu. Nie, nie, nie. Patrz, jak, poka- jak, jak pokazuję nogę. O, patrzcie. Tu. No to jest. Mam kolano. Nie no, kurwa, to jest dwadzieścia centymetrów. Jasna dupa. Prowokator.
Bo jednak my mamy wszystko, wiecie co, tak zatrzymywać, jakby mamy ubierać się skromnie.
Yy, Selepa są są. Le prowokator.
Oczywiście mamy ubrać się ładnie, mamy prawo się w ogóle pomalować i tak dalej, oczywiście bez przesady, ale tak, żeby w ogóle to nie szło z drugi sposób, bo ja wiem, że teraz jest po prostu czerwiec, będą coraz gorętsze dni, ale to nie oznacza, że trzeba się po prostu, nie wiem, bardziej odkrywać.
Ty nierządniku. Wykutaszenie. No, do, dokładnie, jest czerwiec, ale to nie oznacza, że, że trzeba się kurwić na ulicy od razu, tak? Drogie kobiety.
I ludzie od razu żartują, a bo to jest chodzenie w burce i tak dalej. Nie, moi drodzy,
<laughs> Musisz do grzechu łysy.
można się ładnie
Nie pokazuj mi, nie pokazuj. Daj mi nogę, daj mi nogę, daj mi nogę.
ubrać, tylko
Nieogolone nie kuszą? Ta, nieogolone nie, ku, nie kuszą, a zobacz jak Frantic Angel tutaj. Poka glace? Nie, tylko za donate takie rzeczy.
wystarczy ubierać się w ogóle
Niech hu, hu to nie jest dziesięć centymetrów. No jak nie? dwadzieścia jest.
właśnie z materiałów takich naturalnych, a nie z jakichś sztucznych, bo na przykład jak założymy coś poliestrowego, no to moi drodzy wiadomo, że będziemy się pocić, bo ten materiał nie przepuszcza powietrza. Czasami lepiej naprawdę dać więcej pieniędzy za coś dobrego, niż kupować jakieś daremne, odkrywające nas ubrania, tylko po to, żebyśmy mieli iluzję taką, a że będzie nam w tym lepiej, będziemy w tym bardzo seksowne.
<laughs> Nie lubię furasy, no widzisz.
My seksowne mamy być dla swojego przyszłego męża, a nie tutaj
Kup, kusisz do wysłania piętnastu euro, żebyś ocenił petardę? Nie no, dzisiaj, dzisiaj top donatorem jest Aramaram, który wysłał dwanaście. Czy ktoś wyśle piętnaście, żeby przebić Aramaram Marama, Aramaram Marama i żebym ocenił petardę? Zobaczymy.
dla wszystkich ludzi wokół. No jakby zwróćmy na to uwagę.
Czubaka. Mm.
No i moi drodzy, w sumie to wam chyba tylko tyle chciałam
Spysiński, kiedy pokazuje swoje, ten, swoją nieogoloną klatę i włochate nogi. Dude. Mm.
powiedzieć. Proszę was ogólnie też za modlitwę dla, dla mnie, po prostu za moje zdrowie, bo moje
O mnie się na przykład, moi drodzy, nie módlcie, bo już za późno, nie?
zdrowie to ostatnimi czasy naprawdę coraz bardziej spada w dół. Ja wiem, że tam nad tym wszystkim jest Pan Bóg. Do wszystkich hejterów pragnę powiedzieć tylko, że spokojnie, Pan Bóg widzi, co wy wyrabiacie, widzi, jak niszczycie i staracie się grzebać w moim życiu i po prostu Pan Bóg widzi też, jak mi jest ciężko. Prędzej czy później, jakby w Piśmie Świętym jest napisane, że osoby,
Mrocznego opiekuna? W sensie ten najnowszy, tak? Ten Darkness. Właśnie nie oglądałem. A ty oglądałeś? Bo ja słyszałem zdania podzielone jak Korea. Z jednej strony, że, że fajnie, że mrocznie, a z drugiej strony słyszałem, że, że w ogóle giga słabo.
które prześladują właśnie osobę
dwadzieścia centymetrów to boxdel wiadomo gdzie? No wiadomo.
wierzącą, sprawiedliwą, jakby która idzie drogą Pana Boga, te osoby właśnie poniosą później klęskę. Jakby na każdego przychodzi pora, moi drodzy.
Musi nawet jechał. Mm.
No i w sumie to chyba tyle, co chciałam
Ja na przykład mam nadzieję, że pora na mnie przyjdzie y, bardzo szybko.
dzisiaj powiedzieć. Drugi raz w sumie nagrywam tego vloga, bo w poprzednim dużo mówiłam o bieganiu i uznałam, że to bieganie jest mniej ważne niż to.
pięć na dziesięć, okej.
<laughs> Dobra, moi drodzy, wy się trzymajcie. Wszystkiego dobrego wam życzę i jak najwspanialszego tygodnia.
Wszystkiego dobrego.
Pa, pa!
No papa, ja też wam tego życzę. Kiedy temat główny? Właśnie teraz, drogi widzu. E, byłeś na nowszym Bad Boys? Tak, byłem i był zajebisty. Jestem... E, inaczej, e,
Sobie kosz.
Kochani, witam.
jest, bardzo lubię jedynkę. Jestem ogromnym fanem dwójki. Na dwójce to można powiedzieć, że się wychowałem, ponieważ za każdym, pra, praktycznie za każdym razem, jak chodziłem do mojego kumpla, to chodziliśmy to się co tydzień. Raz on u mnie, raz ja u niego. W piątki po szkole. Jak przychodziliśmy do niego, to bardzo często oglądaliśmy Bad Boys dwa. Więc to był nasz, nasz taki w ogóle film, e, film naszego właśnie takiego e, nawet dzieciństwa, slash dorastania. Ja oglądałem ten film ogrom, ogrom razy. Mm. Na trójce byłem w kinie i trójkę obejrzałem raz i nie wiem, czy do niej wrócę. I trójka była taka okej. Natomiast czwórka była zajebista. Czwórka była zajebista, więc jeśli e, grają u was Bad Boysów tą, tę najnowszą część, to naprawdę e, bardzo, bardzo e, polecam. Dojebana. Dojebany film. Mam, mie, mam mięśniaka macicy, jestem łagodnym nowotworem, ale mi z, ale mi zrakowacieje od jej gadania. Kurde, trzeba coś innego szybko włączyć. Boże, jedyny, przykro mi bardzo. Zapraszam, czekam na Styksem, za Styksem na ciebie. Nie wiem, co to jest Styks. Skąd wy jesteście? Fajny, mroczny, ale jakoś wątek jest do dupy. Wanda mi już nie, nie te lata. No ja rozumiem, rozumiem. Jak się ubieram skromnie, jak nie mam czasu golić nóg. Ro, rozumiem, rozumiem. Ile masz lat? Co najmniej trzydzieści. Ale jesteś niemiły. Jeszcze mam, mam trzy, okej, czyli tytuł clickbait. Okej. Okej, nie chcesz mi się po raz, po raz kolejny tego mówić. Powiedziałem dosłownie teraz będziemy przechodzić do głównego tematu. Jezus Najświętszy. Eee, Styks to mitologiczna rzeka umarłych. A Sztynks? Mm, rozumiem. Dziękuję Bogu za umieszczenie męskiego punktu G w odbycie. Gdyby anal był zły, to inaczej by świat stworzył. Dziękujemy również za taką informację. Za Styks idziesz jak umierasz, taka rzeka. Mhm. Ja nawet... Ale rzeka to... A, to ja tam mam już leżaczek. Leżaczek, parawanik, elegancko jest. Sztynks to jest w pokoju Shiro po tym jak się schleje. No tak. Razem z Wiolą. To odra taka. Aha, okej, rozumiem. Taka łydynia, tak? Jak w Ciechanowie.